Siema, tu Mario Buxis Mario Zero, a to jest nowa gra. Jest to jak na razie demo, bo testuję, czy mi pójdzie na moim kompie. Jest to gra Kane i Lynch Dead Men. Jesteśmy... Jeszcze dokładnie fabuły nie znam, bo to jest dopiero test gry. Dalej nie działa, no dobra. Jest to taka strzelanka, jesteśmy ogólnie przestępcami. Już testowałem, chodzi nawet dobrze.
Fuck. That was close.
Gorzej będzie z Frapsem, bo wiecie, Fraps ciągnie trochę klatki na sekundę.
Can't fucking wait to get back at the 7.
Get a move on. We're almost at the top.
Raczej kiedyś widzieliście tą gierkę. Mi się bardzo spodobała, kiedyś grałem w nią u kuzyna. Okej, ustawię na 20. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mnie teraz słychać. Dobra, gramy. No więc widzicie, tak wygląda gierka. No co tu dużo mówić. Zaraz wszystko ogarniecie, to jest demówka, więc w niej jest bardzo dużo rzeczy pokazanych. Okej, dzień dobry.
You have 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Teraz będzie przecinać i to strasznie. No, 8, 10 klatek na sekundę, 5, ło. No wiecie. Zdychaj. Ogólnie ustawienie mam na najniższy. Ej, to on żyje? Nie. Aha, ale fajnie się ustawił. Pa, patrz jak się strzela. On jest martwy.
The fuck was that for?
Nothing. Let's just get down to the elevators and get the hell out of here.
Over here, Kane.
Ten grubas jest praktycznie niezniszczalny, no. Ogólnie bardzo podoba mi się ta gierka, ale są tu małe problemy z celowaniem, nie? Mogliby to poprawić. Ale widzicie, interakcja z otoczeniem, niam niam. Wszystko ładnie się niszczy. Gdzie ten grubas? O, tu, nie. Gdzie on jest? Tu jest. Ty jeszcze żyjesz. Okej, teraz mam maszynówkę. Teraz będzie zabawa. Patrzajcie! Naszym zadaniem jest zejść na sam dół. Wiem, wiem, przecina, bo to jest oczywiście ten, na frapsie. Wow! Ile ich tu było? Już suń się.
Everyone ready? Only two more floors till we reach the elevators.
Zapomniałem wziąć moich, fuck. Teraz powinni iść.
Let's...
Idą, są.
Yes.
Jak mnie oni wkurzają, Boże! Idź mi stąd. Jezu, jak przecina. Wiecie, jak przecina, to trudno jest grać, nie? Więc się nie śmiejcie, że mi źle idzie. Kij z nim. Idziemy. Opa. Wow! Ja rozpędziłem.
Fuck, what have I done?
Let this happen. What the fuck is wrong with me? What the fuck is the matter with me?
Okej. O, sorry, to byli cywile. Trudno. Teraz się żyje. Coś miałem zrobić. Co to ja miałem zrobić? Nie pamiętam.
I'm out of ammo. I got some.
Ogólnie to wam powiem, nie śmiejcie się, bo ta gra ma strasznie ciężkie celowanie i wiecie. Ale gra się przyjemnie. O, 5 klatek. Durny fraps. Znaczy, wina frapsa, nie? O, jest już lepiej. Można biegać. To już jest coś. Dobra, zabezpieczam tereny.
Come on, move it! I'll be right there.
Wszyscy tam. O, tu. Wow. Wow, zdychaj! Dostałem w głowę, ale żyję. Co tam? Co mi to tam? Gdzie jest? Aha, bo to ten.
Get some fire over there.
I forgot. Chłopaki, idziemy!
We gotta move. Get over here.
Okej. To już powoli końcówka już tego demka.
What was that shit you did to Red Emoto?
Nothing to do with you.
Well, as long as you're not losing it. Get these suits on, all of you.
Who made you the boss, wife killer?
Come on, Shelley. This isn't the time.
Yeah, just suit up.
Just keep it cool.
ここから出てください。屋上に少々問題があるようです。
We're gonna be fine. Get out to the car. We're almost
Uwielbiam. I love it. Kogo wy strzelacie? Wow! A mi się ten teges coś. O, jest dobra. Wracaj się. Chłopcze! Wow, siema. O, o. Gdzie ta granata rzucił? O! Co ty robisz? A.
Driver! Where the hell are you?
Sorry, Kane, there are fucking cops everywhere. Look, just continue down the street. There's an overpass.
I to jest koniec demówki.
I'll meet you there. Someone help me. Help me.
No. I tak wygląda demówka gry Kane i Lynch Dead Men. Już zamówiono mam wersję pełną, już do mnie leci. I będą pokazywane prawdopodobnie wszystkie odcinki, znaczy wszystkie misje. Ale najpierw przejdę grę sam, potem zacznę nagrywać, bo widzicie, trochę przecina przy nagrywaniu, a ja wolę sobie pograć najpierw ładnie, łagodnie. No więc do zobaczenia, subskrybujcie, komentujcie. Żółty magiczny guziczek, jak to mówi o gra twórców Hitmana. Macie zapowiedź.
I remember my dad's eyes as kind. Yesterday I met him for the first time in years. He's changed. These men say they can stop my father. But I've seen what he and that medicated psychopath are capable of. I just hope they kill him.
No, jak widzicie, w tej gierce nie jesteśmy nikim dobrym. I no. Już zamówiona jest wersja pełna. Dobra, do zobaczenia. Ludziska, sayonara, komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, jak to mówi JJ. Nara.